Ja zostawiam ten masażer, bo jest to rzecz, z której jestem bardzo niezadowolona. Następna rzecz, słuchajcie, kupiłam w aplikacji w Chinach kafelki do kuchni. Czy to jest używane? Jezu, z tego się leje! Jakie to jest gówno! Patrzcie. Witam Was cieplutko, haul z aplikacji Temu. Czyli znowu haul z Chin. Ostatni Wam się bardzo podobał. E, zamówiłam coś jeszcze. To są rzeczy kompletny miszmasz. Trochę dla mnie, trochę do domu. Ogólnie nie za dużo z tych rzeczy, ale muszę Wam już pokazać, bo chcę już po prostu zacząć e, używać, co będę używać, oddać, co oddać. Ja już sobie otworzyłam tą paczkę, żeby sprawdzić, czy wszystko jest. I wszystko jest. I jeszcze tak e, początkiem chcę Wam powiedzieć tak, bo dużo było pytań, czy oni nie oszukują, jak ze zwrotami, jak z kasą i w ogóle jak to wszystko wygląda. Więc powiem Wam tak, mnie ani razu nie oszukali. Zamawiałam trzy razy dotychczas na tej stronie, ani razu e, e, nie, nie zostałam oszukana, tylko że ja zamawiam przez Klarnę. E, czyli przez tą aplikację, która umożliwia Wam zakupy na raty. I dla mnie to jest bezpieczniejsze i uważam, że też tak powinniście robić, czy to Klarny, czy przez jakąkolwiek e, inną aplikację, jest też ClearPay, jakieś tam przeróżne, mm, na pewno w Polsce też coś jest. Mi się wydaje, że w Polsce jest w ogóle Klarna, ale nie jestem pewna. Dajcie mi znać, czy jest, bo dobrze wiedzieć. I to jest bezpieczne, słuchajcie, bo w momencie, kiedy ta paczka mi przysz- przyszła, ja dopiero zapłaciłam sześć funtów. To jest jakby pierwsza rata z trzech chyba, albo czterech. Natomiast kolejna rata będzie w przyszłym tygodniu, ale jeżeli coś mi się nie podoba albo coś jest nie tak, to ja od razu robię zwrot w aplikacji Temu. Aplikacja Temu łączy się z Klarną i daje Klarnie znać, że ja zrobiłam zwrot, na jaką kwotę. Klarna jakby zawiesza to, te płatności rat i w momencie, kiedy Temu sobie przetworzy tamten zwrot, to dają znać znowu Klarnie i Klarna wie, ile jakby ma mi tych rat odjąć. Więc to nie jest na zasadzie, że wiecie, ja im płacę kasę do Temu na konto i, i potem czekam, aż oni mi zwrócą. Wydaje mi się, że to takie no, bezpieczniejsze, bo jednak wiecie, Klarna blokuje te raty i, i potem zgodnie z tym, co mówi Temu, tak rozliczają jakby dalszą ratalność i czy mamy coś jeszcze płacić, czy jednak wszystko na przykład zwróciliśmy i wtedy anulują w ogóle wszystkie raty do samego końca i zwrócą nam prawdopodobnie tą pierwszą ratę. Nie wiem, bo jeszcze wszystkiego z Temu nie odsyłałam. Zazwyczaj było to kilka rzeczy. Dobra, jedziemy. Pierwsza rzecz. Coś, co wydaje mi się, że jest źle zrobione, ale coś, co ja zostawię, bo już sobie wypróbowałam, to jest masażer do głowy. Tego typu masażer, one są teraz bardzo popularne, z takimi wypustkami, nie chcę się nam pokazać. Z takimi, no dawaj masażer, co ty. O, z takimi wypustkami, one są mięciutkie. Tylko, dlaczego myślę, że on jest źle zrobiony? Widzicie na końcach tych wypustek takie Takie, nie wiem, poziome jakby, tak jakby były źle wycięte te wypustki, w ogóle tak jakby one są krzywe. I ja nie wiem, czy to tak ma być, czy to tak ma nie być. Tutaj jest taka dziurka, bardzo wygodnie się to trzyma. Natomiast ja zostawiam ten masażer, bo Jezu, to jest świetne, słuchajcie, i to kosztowało parę groszy. Ja Wam tutaj pokażę na stronie dokładnie produkt, który opisuję, będę Wam pokazywała na stronie. Parę groszy, osiemdziesiąt pensów chyba, także ja go sobie zostawię, bo fajny też do wcierek, muszę sobie wcierkę kupić, planuję kupić jantar i sobie używać, także ten masażer zostaje. Nie patrzymy na moje paznokcie. Jestem w trakcie nagrywa- nagrywania vlogtobera i pracuję i muszę się zająć domem i po prostu ledwo żyję i mam gdzieś moje paznokcie, tak Wam powiem. <laughs> Kolejna rzecz, jest to rzecz, z której jestem bardzo niezadowolona. Nie tak to miało wyglądać, zresztą co zobaczycie tutaj na stronie, nie tak to miało wyglądać. <clears throat> Poza tym przyszło już zniszczone, zobaczcie. To jest e, po prostu notebook, no, notes, można sobie daty wpisać samodzielnie, także nie taki kalendarz, wiecie, od pierwszego do tam trzydziestego pierwszego każdy miesiąc, tylko samodzielnie możecie sobie uzupełniać daty. Po pierwsze, nie wiem, co to jest to, to jest tak paskudne i brzydko to wygląda i w ogóle tu jest jakiś jelonek czy coś tam nadrukowane, nie wiem. W każdym razie to jest na magnes. Także spoko. Tutaj mamy na ten, na długopis można sobie wsadzić taką tą, wiadomo, zakładkę. No i on wygląda tak. On ma takie żółte kartki, nie białe. Z vintage tam chyba był zresztą opisany. No i tak to wygląda, że tutaj możecie sobie wpisać sami datę. Tutaj jest jakiś pogody tracker, też, który to jest dzień tygodnia i tak dalej. Nie wiem, czy tam się to sfokusuje, bez białe i w linie. Jest też, o, nawet nie wiedziałam, jest też zakładka. Natomiast słuchajcie, po pierwsze, on przyszedł zniszczony. Zobaczcie, że tak był zapakowany, że tutaj się odgniotła jeszcze jedna rzecz, którą kupiłam. Zaraz Wam pokażę, co się odgniotło. I to się odgniotło już, słuchajcie, na stałe, bo to nie chce wrócić. Ta paczka mi przyszła dwa dni temu i to nie chce wrócić w ogóle do, wiecie, do płaskiego. Także nie wiem, tylko ktoś nie przemyślał. Tu jest w ogóle też pognieciony. Bardzo, bardzo złe wykonanie. A poza tym zobaczcie, jaki on jest cienki. Na stronie internetowej był pokazany jako dużo grubszy i myślałam, że będzie dużo grubszy. Sugerowałam się zdjęciami, niestety zdjęcia okłamały, więc yy, to ja to zwracam. Nie chcę tego i nie będę tego używać. A kolejną rzeczą jest to, co się właśnie odgniotło, ponieważ spakowane było z notesem tak i odgniotło cały notes i to zostanie, chociaż ja tego nie, nie próbowałam, no ale no co tu może nie działać. To jest, słuchajcie, sylikonowa taka, chociaż to jest takie wygięte trochę do góry. Nie wiem. Taka silikonowa na, wiecie, na odpływ, yy, czy to w zlewie, czy w umywalce, czy w wannie. Ja to kupiłam z myślą o wannie. My mamy tam taką gwiazdkę, która, wiecie, łapie włosy, jakieś śmieci, czy cokolwiek by tam było w tej wannie, to żeby tu zostało, a nie zatkało nam wanny, bo Jeżeli mnie dłużej oglądacie, to wiecie, jakie mieliśmy problemy z wanną i z dodatkaniem jej później. Więc wzięłam coś takiego, to jest silikonowe, powinno się to wanny trzymać, zobaczymy, no nie będę tego odsyłać, to też kosztowało tam parę groszy. I wzięłam to ze względu na te wypustki, słuchajcie, bo mam takie, taką nadzieję, że po prostu jak włosy będą, wiecie, leciały, to, to będą się właśnie o to zahaczać i mniej włosów wpadnie do zlewu, do, do odpływu, bo słońce wyszło. <laughs> Tak będzie świrować. <coughs> Zachmurzona, nie wiem skąd to słońce wyszło. Bo mimo, że mamy tamtą gwiazdkę, to i tak nam wpada do odpływu dość sporo. Kicia. <laughs> Czyli to zostaje. Następna rzecz, słuchajcie, kupiłam w aplikacji w Chinach kafelki do kuchni. <laughs> Tak, słuchajcie, kafelki do kuchni. Mówiłam Wam już nieraz, że chcę zrobić renowację kuchni. Chciałabym przykryć te obrzydliwe czerwono-pomarańczowo, kurwa, nie wiem jakie kremowe kafelki. Jezus, jak jasno, no. Wszędzie są naokoło czarne chmury. A teraz nagle jak nagrywam, to postanowiło wyjść słońce. Wracając. E, oczywiście to jest mieszkanie wynajmowane, więc nie, nie, nie możemy i nawet nie chcemy tutaj, wiecie, rozkuwać kafelek i kłaść e, komuś nowych. I to, co ja kupiłam, to jest świetne rozwiązanie, jeżeli jesteście w takiej samej sytuacji, czyli albo nie możecie zmienić kafelek w kuchni, czy też, no nie wiem, czy w łazience by się to zdało egzamin, no ale myślę, że w kuchni najbardziej. Nie możecie, bo na przykład właściciel wam nie pozwala, nie zezwala na to zgody, a te wasze wam się nie podobają. Albo dwa, nie macie kasy, żeby wymienić kafelki, mimo że właściciel zgadza, to nie, nie macie kasy, albo po prostu nie chcecie inwestować, wiecie, w czyjeś mieszkanie, jak jesteście na wynajmie. Albo po prostu, no nie wiem, nie macie pieniędzy, żeby wymienić sobie wszystkie kafelki, a chcecie inne, bo wam się tamte odwidziały, które macie. To. Ja jeszcze nie wiem, czy to się sprawdzi. Ja z tym też czekałam właśnie do nagrania tego haulu i będziemy z Łukaszem próbować w weekend. Powiem Wam tak, że ja kupiłam na razie jeden taki sheet. To jest, słuchajcie, naklejka. To jest po prostu naklejka. Ja nie wiem, na jakiej zasadzie to nawet... Aha, no po prostu tu się odkleja i tu jest klej. I ten klej ma podobno bardzo mocno trzymać. To jest wodoodporne, jakieś tam, jakieś tam. No i jak widzicie, imituje właśnie kafelki. I powiem Wam, że to imituje całkiem spoko te kafelki. Nie wiem, jak to w kamerze będzie widać, ale tak na żywo wygląda to naprawdę okej, naprawdę okej. I są przeróżne kolory i chyba przeróżne wzory i tak dalej. Ja wzięłam białe, po prostu takie chyba byśmy chcieli. I, i są przeróżne wielkości na temu. Czy chcecie duże, czy takie właśnie małe, czy, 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 czy przeróżne są. Ja Wam tutaj pokazuję to, co ja zamówiłam, ale szukajcie tego po nazwie. Także to będziemy próbować. Dalej zamówiłam cztery takie i to było najdroższe w moim zamówieniu. Cztery takie po prostu, uh, leci mi dno, materiałowe pojemniki. Czarne. Takie o, po prostu. Tutaj z rączką, e, bo słuchajcie, z myślą o tej naszej tutaj nieszczęsnej, która wystaje kawałek o tu.
Tej, nie wiem, co to jest regale czy coś przedwojennym w ogóle, ale to nie jest nasze, no nie możemy tego wyrzucić. Znaczy nie pytaliśmy nawet, ale no podejrzewam, że nie. Kupiłam cztery takie wielkie, one wchodzą na całą y, wysokość te, tej jednej półki, nawet jak nie, to można obniżyć półkę. I chcę jakby wypełnić ten regał tymi właśnie, tymi. Nie wiem, jak mi to wyjdzie i czy to będzie dobrze wyglądać. Także cztery takie. Zamówiłam po raz kolejny kolczyki. Słuchajcie, to jest podobno mm, stal nierdzewna. Nie wiem. I w ogóle ostatnio się dopiero zorientowałam, jak patrzyłam tam w aplikacji, przy zakupie tego nie widziałam. To są kolczyki męskie. Dlaczego męskie? Nie mam pojęcia, dlaczego one niby miałyby być męskie. To są takie po prostu złote, mm, złote płaskie blaszki. To nie są, wiecie, jakieś kółeczka czy coś, tylko o. Tak jak widzicie, takie po prostu złote, minimalistyczne. Podobno stal nierdzewna, powiem Wam, że one nie są takie leciutkie jak, wiecie, jak tamte, co wtedy zamówiłam, że faktycznie one jak plastikowe było czuć. Nie burcz. Kuki burcz. Zostawię je, będę nosić, zobaczymy, czy faktycznie stal nierdzewna. Dalej. <laughs> Zamówiłam kran. Takie hity, takie hity, słuchajcie, można znaleźć na tej aplikacji. Ym, nie wiem, czy ja to sama zamontuję, ale chyba nie, ale bardzo bym chciała sprawdzić, czy to działa. Tu jest jakieś coś. To jest, słuchajcie, to, wiecie, to, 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 to ten taka przedłużka do, do kranu w kuchni. Do kranu w kuchni, żeby sobie tak obmyć. Tutaj ma być funkcja prysznica i funkcja takiego mocnego ciśnienia. Czy to jest używane? Takie, wiecie co? Nie, to jest jakieś... I ostatnie dwie rzeczy to są, słuchajcie, rzeczy do paznokci. Pierwsze to jest nic innego jak coś, czego nigdy nie miałam, wiem, może być dziwne. To jest zmywacz do paznokci w długopisie. To było swojego czasu bardzo popularne i nie wiem, czy to jest... Mm, nie wiem, czy to jest wymienia... Kurde. Czekajcie. Aha. Właśnie ja się nad tym zastanawiałam. Jestem. Wypadły mi z jednej <laughs> strony końcówki. Właśnie ja się nad tym zastanawiałam, że jeżeli ja zmyję czerwony lakier, to potem to będzie przecież czerwone. Końcóweczki tu są w jednej końcówce. W, jed- w jednym tym. Były tylko trzy, czy było więcej? Kurde, czy mi gdzieś poleciało jeszcze i zaraz to pies zje. Nie wiem, może tylko <laughs> kicia, super. Natomiast z tej strony powinien być ten. Tylko, czy to jest jednorazowego użytku? Nie! A, bo ja już bym mówiła, że to nie działa. Patrzcie, to jest, to się otwiera i tutaj się nalewa zmywacz. Czy nie? O co tu chodzi? Czy ja tu mam wlać zmywacz? Czy o co chodzi? Kurde, ej, nie wiem teraz. Zgłupiałam. A, no to dobra, jak wlać zmywacz, no to to będzie działać, nie? Spróbujmy. Problem jest taki, że ja nie mam zmywacza, który mogę wlać. Mam taki, wiecie, na pompkę, ale... Dobra, ja tu coś, ja tu wszystko porozlewam. Kurde. No to tego się nie spodziewałam.
Mhm. Mhm. Jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby nie porozlewać nad torbą? <laughs> A nie, tu jest duża ta dziura to. A ile tego mam nalać? No już mi ten do góry podskoczył. Chyba wystarczy. No, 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 właśnie, właśnie. Nie lejcie po sam czubek. Słuchajcie, nie lejcie pod sam czubek, bo... Kuki burczy, bo wam wyleci. Mi wyleciało wszystko po tych moich pięknych paznokciach. Kuki, przestań burczeć! I zobaczmy, czy... Jezu, z tego się leje! Jakie to jest gówno! Co ja mam teraz z tym zrobić? Jezus Maria, leje mi się wszędzie. Dobra, mam tu jakiś kubek. Patrzcie na to. Patrzcie. Uwaga. No, fokusuj się. Jezu, mam ręce całe w zmywaczu. O, dobra. Patrzcie. Czy ja za dużo nalałam, czy o co tu chodzi? O co chodzi? Czy to się wylewa tak, że... No nie, jest beznadziejne jakieś. Próbuję sobie tutaj na przykład mieć to. Kuki. Nie no, działa. Działać działa. Kuki! Działać działa, no bo to jest zmywacz w środku. Nie wiem, no może to będzie dobre. O, już jest brudny. Proszę. Hmm. Już jest brudny. A czemu mi się to tak wylało? Czy ja za dużo nalałam? Słuchajcie, lejcie troszeczkę tylko zmywacz. Nie wiem, dziwne to jest. Dziwne to jest. Nie wiem, czy ja to będę... Ja pierdzielę, no zalałam wszystko. Zmywaczem. Ale śmierdzi teraz. Ała! Stąd się wylewa. Kurde, ranę jakoś mam. Stąd się wylewa w ogóle. Też nie. Tu już przestało się lać, ale nie wiem, dziwne to jest, słuchajcie. Nie wiem, wzięłam tak na próbę, no już tego nie oddam, bo już użyłam. Badziew, chyba badziew. I kolejna rzecz do paznokci. To jest, słuchajcie, taki gadżet. Taki o. Nie wiecie, co to jest? Nie wiecie, ja też nie wiem. To jest, to jest już typowo gadżetowe. To są takie o. Takie plastikowe cosie. I słuchajcie, to coś dobiera się rozmiarem i pokażę Wam tak na, tej, na tym paznokciu. Polega to na tym, że wkładamy to na palec. Tak, przepraszam, że na ten, <laughs> ale na ten mi pasuje rozmiar. I malujemy paznokcie. I w ten sposób nie pomalujemy sobie boków palca. I właśnie teraz to spróbujmy. Spróbujmy, czy to działa. Bo wiecie, możecie tak sobie byle jak, byle jak i... No i ładny Wam manikiur wyjdzie, nie wiem. Dobra, uwaga, próbujemy.
Specjalnie dojeżdżam do, do końca tych, żeby to też pomalować. O. Widzicie? Na tym to polega niby. Czekajcie, zamknę lakier. Kurde, i nie wiem. No nie, no to nie działa. No zobaczcie, całą skórkę sobie pomalowałam tutaj. O tu, widzicie? No pewnie, że widzicie. I tu też. Nie, no to się wylało pod skórkę. Nie kupujcie tego, to jest badziew. To jest bez sensu. Znaczy to ma sens, ale to nie działa. Dobra, poczekajcie, spróbujmy na y, świeżym paznokciu. Zmyjmy sobie w ogóle całego paznokcia. Jednego. O nie, sikłam tu gdzieś też tym zmywaczem. Czy w ogóle to zmyjmy najlepiej wszystkie, bo są w tragicznym stanie. <laughs> Ale na razie jednego. I, i zobaczmy. Czekajcie. No muszę dobrać teraz rozmiar. Są przeróżne rozmiary. W ogóle rozmiary są przedziwne, bo na przykład do kciuka to mi mało który pasuje. Ty, ale badziewie. Ale powiem wam, że to jest dobry zamysł. Zamysł jest fajny, nie? Tylko wykonanie gorzej. Czekajcie, piątka, a tu mamy czwórkę. A to było co? Szóstka. O, a może to trzeba taki ciasny bardzo. Ała, taki, że aż... Ała, nie, taki na pewno nie. Dobra, piątka. No to czyli piątka. Zamysł jest idealny, ale... Specjalnie maluję lewą ręką, bo się nie staramy. Uwaga, druga próba. Ostatnia. Mhm. Jezus Maria. Mi się ręce trzęsą coś. W powietrzu jeszcze nie malowałam paznokci chyba nigdy. Dobra. Mamy? Mamy. Mm. Mm. Nie wiem. Sama bym sobie też tak pomalowała. Tutaj mi wciekło. Nie, taki bajer, ale bardziej badziew. Bardziej badziew. To nie, nie, nie kupujcie tego też. <laughs> Dobra, słuchajcie, i to wszystko. E, to wszystko. Przez tego się tak wylewa, że to jest jakiś horror, jak z tego się mocno wylewa. Że to mi nie oczyści tak ładnie skórek. Z tego się strasznie mocno wylewa, słuchajcie. Nie, nie kupujcie tego pena, bo to jest strata groszy. <laughs> Mimo że kosztuje grosze, nie kupujcie, strata groszy, ale dobra, ja zostawiam, no bo już tak mówię, użyłam. Okej, idę posprzątać, słuchajcie, dajcie znać, co wy kupujecie. Czy może coś mi polecacie, żebym coś spojrzała, coś zobaczyła, coś, coś fajnego kupiliście i jest godne, mm, godne sprawdzenia i kupienia przeze mnie, to dajcie mi koniecznie znać. Ja uciekam, nagrywać dla was dalej. Na pewno Jak zostaniecie ze mną, dowiecie się, co z tym. Czy będziemy to kłaść, czy nie, ale yy, myślę, że będziemy to kłaść. Tylko nie wiem, czy to białe, czy w innym kolorze, czy co, ale myślę, że będzie ok, o ile się będzie trzymać. I o ile nie ma tak mocnego klej, kleju, żebyśmy tego nie mogli potem już nigdy więcej ściągnąć, bo wiecie, no trzeba będzie to ściągnąć, jak się będziemy kiedyś wyprowadzać. Masażer bierzcie. Świetne. To jest świetne, to jest cudo, to jest świetne. Naprawdę może jest moim zdaniem źle wykonane, ale, ale działa świetnie i za grosze. Uciekam. Do wszystkiego macie linki pod spodem. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmie. Być może znowu będzie jakiś haul z temu, bo być może. <laughs> Do zobaczenia. Pa!